Miniony tydzień przyniósł rozwiązanie zagadki tych wielogodzinnych wideokonferencji, konferencji poświęconych przyszłości Formuły 1. Dlaczego trwało ona aż tak długo? 5, a nawet 6 godzin. Tutaj Claire Williams, rozmawiając ze stacją Sky Sports, przyznała, że panowie, którzy zwykle zajęci są tylko i wyłącznie sobą ze względu na zasady panujące w trakcie takiej wideokonferencji, i ją musieli dopuścić do głosu. Claire Williams w końcu mogła się wygadać. Ale to nie jest najważniejsza informacja mijającego tygodnia. Te podam Wam za chwilę, więc tradycyjnie polecam nie oddalać się od odbiorników. Zostańcie ze mną. Jest sobota, 9 maja, Daniel Biały, Echa Padoku. Claire Williams zrzuciła z siebie na pewno dużo tego, co było w niej w trakcie tych wideokonferencji. Claire potwierdziła również w trakcie tej rozmowy z dziennikarzami stacji Sky Sports, że rzeczywiście istnieją te grupy WhatsAppowe, te grupy, gdzie mimo tego, że przed kamerą zachowuje się kamienną twarz, toczą się gorączkowe dyskusje z tymi partnerami, z tymi, z którymi chce się iść w tym samym kierunku. O tym mówił wcześniej chociażby Zak Brown, a teraz trochę o przyszłości, tej najbliższej przyszłości Formuły 1. Mówiłem Wam o tym, żebyśmy byli czujni, jeżeli chodzi o te kalendarze, które są publikowane w różnego rodzaju mediach i rzeczywiście najnowsze informacje wskazują na to, że Formuła 1 rozgląda się za możliwością rozgrywania wyścigów na torach, które nie były pierwotnie w kalendarzu Formuły 1, które nie były przewidziane do tego, żeby gościć Formułę 1 w sezonie 2020, więc to wszystko może się jeszcze zmienić. Austria jest pewna. Silverstone i tutaj już mały znak zapytania, bo tam nowe obostrzenia pojawiają się, ta dwutygodniowa kwarantanna, ale również tutaj Wam mówiłem, Formuła 1 może podróżować z kraju do kraju na specjalnych warunkach, bo Liberty Media rozmawia bezpośrednio z rządami poszczególnych państw, a te są również zainteresowane tym, żeby gościć u siebie Formułę 1. Mówiłem Wam również o tym, że przyszłość Sebastiana Vettela może zdecydować się, zanim Formuła 1 ruszy. To były słowa samego zainteresowanego. Sebastian powiedział, że do czasu, kiedy zaczniemy się ścigać, już może być coś wiadomo na temat mojej przyszłości. Były różnego rodzaju spekulacje. Była pierwsza oferta, która miała być tylko rocznym kontraktem z możliwością przedłużenia o kolejny rok. Teraz pojawiają się informacje o kolejnej ofercie, dwuletnim kontrakcie z możliwością przedłużenia o kolejny rok, czyli 2 + 1. No a skoro Leo Turrini podejmuje temat, to znaczy, że coś jest na rzeczy. Sebastian Vettel zaprzeczał, że do tej pory była okazja porozmawiać na temat kontraktu. Mówił, że Ferrari, Włosi mają co innego teraz na głowie, ale Leo Turrini pisze wprost, ta oferta do Sebastiana Vettela trafiła i tutaj rozczaruje wszystkich tych, czy Leo Turrini, Rozczarowuje wszystkich tych, którzy liczyli na to, że Sebastian Vettel zostanie w jakiś sposób upokorzony przez zespół Ferrari, że zostanie mu zaproponowana rola kierowcy numer 2. Leo Turrini mówi, że absolutnie nic takiego nie ma miejsca. Obaj kierowcy będą mieli podobny status, czy Sebastian Vettel nie utraci tego swojego statusu kierowcy numer 1. Niewykluczone, że obok niego również będzie drugi kierowca numer 1. Leo Turrini odnosi się też do tej kwestii finansowej i mówi, że rzeczywiście w tych kwestiach związanych z wynagrodzeniem wszyscy chyba będą musieli nieco obniżyć swoje wymagania, wszyscy ci, którzy szukają nowego pracodawcy, bo kryzys bardzo szybko i bardzo boleśnie zweryfikuje te bardzo wysokie wynagrodzenia, które kierowcy pobierają. To zresztą będzie miało chyba przełożenie na wszystkie dyscypliny sportowe. I teraz najważniejsze, Leo Turrini mówi, w ciągu 50 dni wszystko powinno być jasne, więc te dyskusje muszą już trwać, te dyskusje muszą być już bardzo zaawansowane, skoro gdzieś tam na horyzoncie pojawia się konkretna data i konkretny termin, a kto miałby zastąpić według Leo Turriniego Sebastiana Vettela? Daniel Ricciardo nie. Daniel Ricciardo według Turriniego nie jest faworytem do objęcia fotela w zespole Ferrari. Gdyby Sebastian Vettel nie chciał zdecydować się na ten roczny czy dwuletni kontrakt z Ferrari, to roczne lub dwuletnie przedłużenie. Leo Turrini widzi tutaj Carlosa Sainza. Niektórzy mówili, że Carlos Sainz zrobił sobie taką autopromocję, że to on sam zaproponował mediom siebie jako kandydata do objęcia tego stanowiska, ale skoro Leo Turrini, człowiek, który jest tak blisko Ferrari, nie tylko sercem i duchem, ale też ciałem, wiemy o tym, że od wielu lat ma swoje kontakty, mówi, że to właśnie na Sainza trzeba spoglądać jako kierowcę, który może niedługo zająć miejsce Sebastiana Vettela, to coś chyba w tym wszystkim musi być. A co z Danielem Ricciardo i jego umową z zespołem Renault? O to został zapytany Cyril Abiteboul, jak mocno będą zabiegali o swojego kierowcę numer 1 i Cyril pewnie wielu z nas oczekiwało, że powie, będziemy o niego walczyć za wszelką cenę. Nic takiego nie miało miejsca. Cyril w rozmowie z telewizją Sky Sports powiedział, że dla nas najważniejszy teraz jest hardware, czyli sprzęt. Skupiają się na tym, żeby zbudować dobry samochód i niezależnie od tego, jaki kierowca będzie reprezentował barwy zespołu Renault, to da gwarancję dobrych wyników, więc Daniel Ricciardo jest tu w pewnym rozkroku. Jeżeli chce zostać, myślę, że dogada się z koncernem Renault. Jeżeli chce odejść, miejsca w Ferrari według Turriniego ma nie być. Abiteboul twierdzi, że na siłę go zatrzymywać nie będą, czyli nie będą układać tych kolejnych plików ze 100 dolarówkami na sobie, żeby przekonać Australijczyka do pozostania w barwach zespołu Renault. Zobaczymy, jak to wszystko się rozwinie. Wokół koncernu Renault jest wiele znaków zapytania od wielu miesięcy tak naprawdę. Dużo dzieje się złego wokół tego koncernu i finansowo, i obyczajowo. Mamy tam różne przetasowania na szczytach tego koncernu. Cyril Abiteboul w rozmowie, o której wspominam, powiedział, że sprzedaż samochodów we Francji w minionym miesiącu spadła od 88,8%. Nie wiemy o tym, czy to jest odniesienie do roku poprzedniego, porównanie z rokiem poprzednim, czy porównanie miesiąc po miesiącu, niezależnie od tego. Takie wyniki finansowe są dla każdego koncernu naprawdę przerażające i to może też sugerować, że Renault może myśleć o tym, żeby wycofać się z takiego fabrycznego zespołu w Formule 1, ale jak to będzie wyglądało, zobaczymy wkrótce, bo z tego, co mówi Cyril Abiteboul, bardzo dużo środków zainwestowano w rozwój tego samochodu na sezon 2000 już teraz 22. No i pewnie szkoda by było tak to wszystko zostawić. Być może Renault podejmie jakieś krótkoterminowe zobowiązanie, ale zobaczymy. Jeżeli chodzi o te najbliższe miesiące, Cyril Abiteboul mówi, że w ciągu około 30 dni te kwestie formalne związane z obniżką budżetów, a potem pewnie związane z podpisaniem nowych umów komercyjnych powinny zostać domknięte. To wszystko powinno powoli zaczynać się układać, no ale wiele będzie zależało od tego, jak ten kalendarz uda się skonstruować i jak dużo wyścigów w nim będzie. Od tego zależne są finanse zespołów, a co za tym idzie te plany budżetowe, plany finansowe na najbliższy rok, na kolejne lata i również myślenie o tej przyszłości długofalowej, zaangażowanie się w Formułę 1 na kolejnych kilka lat. Jeżeli chodzi o te kontrakty kierowców, to ten moment to jest taki moment, kiedy wielu kierowców wychodzi z kontraktów. Będzie działo się na tym rynku kierowców bardzo dużo, a kryzys, który już mamy, sugeruje, że te wymagania finansowe wielu z nich będzie musiało obniżyć, ale jak to wszystko się potoczy, dużo będzie zależało właśnie od tych najbliższych tygodni, od tego, czy Formuła 1 ruszy w Austrii. A jeżeli ruszy, to Liberty Media twierdzi, że jest szansa na to, że powstanie, mimo tego, o czym Wam mówiłem wcześniej, mimo tych moich obaw, powstanie trzeci sezon serialu Drive to Survive. Liberty Media jest bardzo zadowolona z tego, jak to do tej pory się potoczyło, jak była oglądana druga seria, jak była komentowana, szczególnie te wątki związane ze zmianą kierowców w Red Bullu. To miało przykuć ogromną uwagę kibiców, więc jest szansa na to, ale no, ograniczenia, które zostaną nałożone na tą bańkę, o której już wielokrotnie słyszeliśmy, będą naprawdę ogromne. Co do tej bańki, pojawiły się zasady dotyczące pracy samych dziennikarzy. Tutaj dziennikarze z Ziggo Sport pochwalili się, że oni nie jadą dlatego, że te obostrzenia są bardzo duże, a z drugiej strony nie ma gwarancji. Na dzień dzisiejszy Liberty Media nie powiedziała, czy dziennikarze będą mogli rozmawiać z kierowcami, dlatego oni odkładają to na bok, ale zdradzili, że żeby pojechać do Austrii, trzeba pojawić się tydzień wcześniej w Wielkiej Brytanii, tam odbyć tygodniową kwarantannę, potem polecieć do Austrii, no i uwięzić się w tej bańce zostać częścią tego hermetycznego układu, o którym za chwilę nieco więcej Wam powiem. Również telewizja RTL miała zrezygnować z tego, żeby wysyłać przynajmniej na początku sezonu, tego zamkniętego startu sezonu, swoich dziennikarzy na tor, ale na torze swoją reprezentację bardzo mało ma mieć brytyjska telewizja Sky Sports, więc no, są pewnie wśród nich tacy, którzy mogą dać się zamknąć na te kilka tygodni, dać się odciąć od świata zewnętrznego, no i pracować dla swojej stacji. Tak jak Wam mówiłem, oczekiwania wobec mediów, wobec tego, jak ten sezon będzie relacjonowany, przynajmniej na starcie, musimy mieć mocno ograniczone. To jest walka o przetrwanie Formuły 1, to jest walka o to, żeby zespoły mogły przetrwać, a nie o to, żeby zrobić ogromne show, ale mimo tego myślę, że Liberty Media będzie starała się dostarczać nam ciekawych materiałów, żebyśmy się po prostu nie nudzili. Zresztą wynudzeni po tych wielu miesiącach przyjmiemy absolutnie wszystko. A teraz trochę na temat tej biosfery, tej bańki, o której tak dużo już słyszeliśmy. Profesor Seiland, prezydent Komisji Medycznej FIA, dodatkowo szef FIA Institute, porozmawiał z serwisem RaceFans i on powiedział trochę na temat tego, jak ta bańka będzie wyglądała. Tak naprawdę to będą małe bańki w tej dużej bańce. Będziemy izolowali od siebie same zespoły, będziemy izolowali również dziennikarzy. Pewnie dziennikarze, którzy pojawią się na torach, będą również zgrupowani w takie zamknięte bańki, z których nie będą mogli się wydostawać, nie będą mogli wychodzić na zewnątrz. A dlaczego taka idea małych bańek w dużej bańce? To jest bardzo proste. Jeżeli któraś z tych grup będzie miała w sobie osobę zakażoną, cała grupa bardzo szybko zostanie poddana badaniom, cała grupa, jeżeli będzie trzeba, zostanie odsunięta od tego kolorowego cyrku, aby on mógł jechać dalej. W przypadku dziennikarzy, przedstawicieli mediów to nie jest jakiś duży problem. Większy problem może pojawić się w przypadku samych zespołów, ale tutaj również pojawiają się takie stwierdzenia, że nie będziemy działali na ślepo, dlatego że każdego możemy przetestować w bardzo krótkim czasie. Potrzebujemy 90 minut na to, żeby otrzymać wynik z takiego badania, więc będziemy odsuwali ludzi od ścigania tylko wtedy, kiedy będziemy mieli pozytywny wynik testu. To też jest dobra informacja dla zespołów. A dlaczego mówię o tych dziennikarzach? Bo o to został zapytany wspomniany profesor. On powiedział, że on dopuszcza obecność dziennikarzy, a nawet uważa ją za konieczną, żeby dziennikarze od środka pokazali tą ogromną pracę, jaką wykonała Formuła 1, żeby ten przekaz był obiektywny, nie taki wypracowany przez Liberty Media czy przez FIA. To ma być prawdziwy obraz sytuacji, która dzieje się w środku. A dlaczego tak? Dlatego, że temu przedsięwzięciu bacznie przygląda się nie tylko MKOL, Międzynarodowy Komitet Olimpijski, ale również Światowa Organizacja Zdrowia i oni będą chcieli bardzo dokładnie poznać te wszystkie mechanizmy i ewentualnie w przypadku, gdyby Formule 1 się udało, przenieść je na zupełnie inny grunt, nie tylko na dyscypliny związane z rywalizacją na torach, ale również na inne wydarzenia sportowe, które będą odbywały się w najbliższym czasie. Pojawiła się też wzmianka o dwudniowej kwarantannie w Austrii, czyli to nie będzie taki przejazd bez konieczności odbycia izolacji, ale jeżeli weźmiemy pod uwagę ten tygodniowy okres pobytu w kwarantannie w Wielkiej Brytanii dla dziennikarzy, myślę, że podobny zabieg zostanie zastosowany do zespołów, członków zespołów, a potem te kolejne 2-3 dni w Austrii to już mamy taki dość pokaźny okres, w czasie którego jeżeli ktoś byłby zakażony i przyjechał, da pewnie jakieś objawy, a jeżeli nie, zostanie przetestowany i będziemy wiedzieli, jak to wszystko wygląda. Na koniec tej krótkiej historii 1200 osób, tyle ma liczyć ta duża bańka, taki jest cel, w takiej liczbie ma się zamknąć rywalizacja na torach Formuły 1. Czy uda się osiągnąć taką liczbę, tego nie wiem. Ja wcześniej mówiłem Wam o liczbie 1400-1500 osób. Widzicie, czy widzimy, że ta liczba cały czas jest obniżana, więc minimalizujemy maksymalnie ryzyko tego, żeby doszło do jakiegoś zakażenia na torze. A na koniec temat, który przewija się wielokrotnie w różnych wywiadach z różnymi kierowcami, z szefami zespołów, zardzewiali kierowcy. To określenie pojawia się niezwykle często w kontekście tego pierwszego wyścigu w Austrii, bo ta przerwa dla wielu kierowców to jest coś, czego oni nie doświadczyli w trakcie całej swojej kariery. Do tej pory wypowiadali się nieco młodsi, nieco mniej doświadczeni kierowcy. Mówił o tym George Russell, który w tym upatruje swojej szansy na dobry wynik w Austrii, bo jeżeli inni kierowcy z różnych względów, z powodu rozkojarzenia, z powodu gorszej kondycji fizycznej nie pojechaliby tak dobrych zawodów, to on dojeżdżając do mety ma szansę na to, żeby, no nie wiem czy zdobyć punkty, ale być bardzo wysoko w tej końcowej klasyfikacji. O tym mówił Esteban Ocon, a teraz również głos w tej sprawie zabrał Lewis Hamilton w takim specjalnym materiale przygotowanym przez Mercedesa. No i Lewis mówi, że jest bardzo wiele mięśni, które pracują w trakcie rywalizacji na torze, w trakcie kiedy kierowca siedzi za kierownicą, jest poddawany tym przeciążeniom małych grup mięśniowych, do których nie można praktycznie dotrzeć za pomocą takiego normalnego, tradycyjnego treningu na siłowni. On oczywiście stara się utrzymywać swój organizm w jak najlepszej dyspozycji, ale jest o to bardzo, ale to bardzo trudno. Lewis Hamilton przyznał również w rozmowie, że ten czas, kiedy Formuły 1 nie ma, wykorzystuje na naukę języków obcych. On mówi, czułem się trochę zażenowany, mając świadomość, że znam tylko jeden język tak naprawdę, którym potrafię się posługiwać. Wokół siebie mam wiele osób, które bez problemu przełączają się pomiędzy poszczególnymi językami, rozmawiając z mediami, z zaproszonymi do padoku gośćmi. No i Lewis mówi, że uczę się języka francuskiego. Wybrałem sobie taki dość szybki, sześciotygodniowy kurs języka francuskiego, pół godziny, 4 razy w tygodniu, ale ja oczywiście nie chcę robić tego zgodnie z zasadami. Cały tydzień wykonuję w ciągu 2 godzin i jakoś mi to idzie. Lewis też był pytany o te aktywności w symulatorze. On mówi, że dla niego zabawa przy takim domowym symulatorze to jest tylko typowa rozrywka, taka rozrywka, która nawiązuje do czasów dzieciństwa, natomiast on nie lubi symulatorów. On mówi, ja bardzo nie lubię jazdy w symulatorze, ona nie przynosi mi nic dobrego i to jest bardzo zaskakujące. Dlatego prawdopodobnie Mercedes tak często korzysta z innych kierowców. Lewis twierdzi, że Warunki, które panują w symulatorze, odczucia, które on otrzymuje, jego organizm, których się po prostu uczy, są zupełnie inne, kiedy pojawia się na torze. Dla niego ta wiedza zdobyta w symulatorze jest zupełnie bez wartości, bo kiedy próbuje przenieść to na prawdziwy samochód i na prawdziwy tor, to prowadzi go do niewłaściwego zachowania i on mówi, nie chcę tracić tego czucia wyścigowego, tego prawdziwego czucia z toru. Bardzo ciekawe stwierdzenie, skoro Lewis sobie nie radzi, jak radzą sobie z tym inni kierowcy, czemu inni kierowcy potrafią jakoś przełożyć to wszystko na tor, tego nie wiemy, no ale tutaj wyniki na torze bronią Lewisa zupełnie i tutaj nie ma cienia wątpliwości, że Lewis pokazuje absolutnie najwyższą, najwyższą formę. Będąc przy tym teście w symulatorze, czy tej pracy w symulatorze, nie tak dawno telewizja Sky Sports we współpracy z Mercedesem wypuściła materiał, w którym Anthony Davidson tłumaczy szczegóły swojej pracy i dla mnie największym zaskoczeniem tego materiału było to, że kierowca pracujący w symulatorze odbywa sesję w ciemno. Co to znaczy? On nie wie, jakie zmiany w samochodzie zostały wykonane, jakie modyfikacje między poszczególnymi panelami inżynierowie w tym wirtualnym samochodzie wykonują. On tylko ma czuć to wszystko, co się dzieje, dać informację zwrotną, a inżynierowie często porównują to z tym, co rzeczywiście zaplanowali, jak poprawili lub wskutek niewłaściwych modyfikacji pogorszyli zachowanie samochodu, oczywiście nie intencjonalnie, niespecjalnie. I co ciekawe, jeden z inżynierów Mercedesa powiedział, że kierowcy, którzy pracują u nich w symulatorach, kierowcy Formuły 1, mają to do siebie, że oni po 6-8 tygodniach, kiedy ponownie wracają i dajemy im do dyspozycji kolejny program, kolejne narzędzie, są w stanie błyskawicznie powiedzieć, aha, czyli z tej ostatniej mojej sesji, która odbyła się 6 tygodni temu, z tych opcji numer 1 i 2 i 3, wybraliście tą opcję numer 2 i to jest jej rozwinięcie. Inżynier mówi, rzeczywiście bardzo często tak jest, że kierowca, który siada po tak długiej nieobecności w symulatorze do samochodu, czuje od razu to, w jakim kierunku z rozwojem samochodu poszliśmy, więc widzimy, że kierowca wyścigowy, który rzeczywiście osiąga dobre wyniki na torze, nie musi być dobry w symulatorze lub nie musi w ogóle tego symulatora lubić, nie musi go wykorzystywać, a z drugiej strony ten kierowca, który na co dzień nie ma kontaktu z samochodem, ale siada w symulatorze, musi być no, niezwykle czuły na te wszystkie modyfikacje, które zachodzą w tym wirtualnym świecie. Co Wam chcę powiedzieć? Często mogą to być dwa zupełnie rozbieżne światy, które ze sobą się jakoś specjalnie nie pokrywają. One znajdują pokrycie w tych terabajtach danych, które są generowane przez te narzędzia, znajdują pokrycie w tych wynikach, które pojawiają się na wykresach i ostatecznie, jeżeli ta praca z obu stron jest dobrze wykonana, znajduje to wszystko odbicie w wynikach na torze w tej prawdziwej rywalizacji.
To wszystko chyba, co dla Was przygotowałem. Lewis Hamilton na koniec tego wywiadu powiedział, że będzie mu niezwykle trudno przejść do porządku dziennego, że Formuła 1 nie ma kibiców, bo oni zawsze dostarczają mu ogromu energii. To jest taki zastrzyk. Mówi, że będzie gorzej niż jak jest na testach z atmosferą. No ja mam nadzieję, że nie będzie wcale tak źle. Chyba wszyscy marzymy o tym, żeby to ściganie ruszyło, bo tak jak Wam mówiłem, nie tylko o Formuła 1, ale również inne, nie tylko serie wyścigowe. NASCAR już niedługo będzie się ścigał. Ściganie bez kibiców zapowiedziała seria IndyCar. Rusza wkrótce Bundesliga i chyba nawet ci, którzy nie lubią piłki lub nie lubią niemieckiej piłki, usiądą przed telewizorami. Jeszcze takie porównanie, jeżeli chodzi o sposób testowania. Formuła 1 ma testować ludzi pracujących w tej bańce co 2 dni. Bundesliga przewiduje, że będzie testowała 2 razy w tygodniu piłkarzy i pracowników, którzy są zaangażowani w to przedsięwzięcie. No i coś, co mnie naprawdę niesamowicie zaskoczyło. Niemcy mają możliwość wykonania 860 tysięcy testów tygodniowo. Myślę, że i Formuła 1 stanie na wysokości zadania. Mówię tu o kraju, a nie o Bundeslidze. Natomiast z tych zasobów również Bundesliga w jakiejś części będzie korzystać. Mam nadzieję, że również Formuła 1 stanie na wysokości zadania i te medyczne kwestie zostaną podniesione absolutnie na szczyt możliwości i będzie przykładem dla innych serii, będzie przykładem dla innych wydarzeń, ale to wszystko dopiero przed nami. Dziękuję, że kolejny raz byliście ze mną. Kolejny odcinek, jeżeli dobrze liczę, będzie 300. odcinkiem magazynu Echa Padoku. Myślę sobie, że być może dobrym pomysłem byłoby spotkać się z Wami na żywo, ale czy chcecie, żeby takie spotkanie odbyło się właśnie z okazji tego 300. odcinka? Napiszcie mi o tym w komentarzu do tego filmu. Do tej pory nie wykonywałem tego typu działań, tego typu operacji, ale zawsze można spróbować, a jeżeli się uda, takich spotkań w przyszłości byłoby więcej. Nie mówię tak, nie mówię nie. Wszystko zależy tak naprawdę od Was. Dziękuję Wam, że byliście ze mną. Trzymajcie się i do zobaczenia wkrótce.